Podopieczni gminnej Placówki Wsparcia Dziennego w Słubicach wraz z personelem przygotowali piękny bal karnawałowy. Były aniołki, diabełki i kotki, własnoręcznie przygotowane fantazyjne karnawałowe maski i gry i zabawy przy dobrej muzyce.
Czas karnawału, czas zabaw. I tak właśnie się dzieje na naszej placówce wsparcia dziennego. Kończymy okres ferii, zakończamy go balem karnawałowym. Właśnie teraz wszyscy się tutaj szykujemy do balu karnawałowego. Uczestnicy pomału się schodzą. Jest to bal karnawałowy z przebieraniem, więc myślę, że będzie całkiem niezła, miła i fajna zabawa. Placówka wsparcia dziennego opiera się na różnych działaniach tutaj prowadzonych. Każdy z wychowawców prowadzi jakiś inny zakres swojej działalności. Odbywają się filmoterapie, muzykoterapie, odbywają się zajęcia wychowawcze. Mamy również wolontariuszy, którzy nas wspierają. Prowadzone są zajęcia z psychologiem, prowadzone są korepetycje, również przez osoby, które tutaj udzielają się jako wolontariusze. Prowadzone są zajęcia kulinarne. Jak Państwo wiecie, placówka działa od maja ubiegłego roku. Zajęcia w niej prowadzone są od poniedziałku do czwartku w godzinach od 14 do 18. Teraz w okresie feryjnym te zajęcia były troszeczkę inaczej rozłożone. Młodzież tutaj przebywająca miała możliwość spędzić ten czas feryjny ze swoimi rówieśnikami poprzez uczestnictwo na lodowisku, w kinach i na różnych rodzajach zajęć. Wartym też jest tutaj podkreślić, że prowadzimy warsztaty szachowe. Prowadzone zaczną w tym roku być zajęcia przyrodnicze, które będą skierowane głównie tutaj dla naszych uczestników.
Zabawa karnawałowa się zaczyna. Widzę tutaj aniołka i diabełka, czy diabełka i aniołka. Skąd pomysł na te stroje?
Ja wzięłam po prostu trzy jakby części, że zostałam wiedźmą, pofarbowałam sobie włosy specjalnie na czarno i zostałam wiedźmą, diabłem i pani mi pomalowała właśnie tutaj twarz.
A ty?
Ja wzięłam pomysł od kuzynki.
Ja szykowałam w sumie wczoraj, wzięłam po prostu sukienkę i dzisiaj jakieś rajtuzy i w sumie to tyle.
Mało ciebie?
Ja pożyczyłam strój od kuzynki.
Patrząc na zaangażowanie podopiecznych w organizację i uczestnictwo w balu, nie mamy wątpliwości, że placówka wsparcia dziennego w Słubicach jest miejscem, w którym podopieczni czują się bardzo dobrze.